Uczniowie trzeciej klasy gimnazjum z Konarskiego uczestniczyli w warsztatach z przedsiębiorczości, które oparte były na grze strategicznej.
Warsztaty w moim przekonaniu najfajniejszy sposób dotarcia do młodzieży, bo najwięcej wiedzy tak naprawdę przez praktykę właśnie się zdobywa. Poza tym gry są coraz bardziej popularną narzędziem przy prowadzeniu warsztatów i rzeczywiście widać, że taka forma wciąga i interesuje młodzież.
Warsztaty dla młodzieży przeprowadził Jarosław Kuba, prezes Stowarzyszenia LGD Krzemienny Krąg.
Jest to gra strategiczna, która jest połączeniem takiego światu teoretyczno-wirtualnego z rzeczywistością. Mówiąc o rzeczywistości, mam na myśli tutaj normalne, zwykłe procesy wprowadzania produktów na rynek i usług, następnie tworzenia całego komunikowania się z klientem, czyli marketingu, promocji, reklamy i tak dalej i elementu sprzedażowego.
Nad opracowaniem tego typu gier czuwa spora grupa ekspertów.
Takie gry strategiczne jak ta niewiele w tej chwili firm w Polsce jeszcze posiada w swoim, że tak powiem, repertuarze. Opracowanie takiej gry wymaga współuczestnictwa bardzo wielu osób z, czytaj profesji, czyli przedsiębiorców, ekonomistów, księgowych, prawników, psychologów, po to, żeby stworzyć całą matrycę logiczną do takiej gry.
Ta konkretna gra miała za zadanie pokazać młodzieży, jak wygląda cały proces uruchamiania działalności gospodarczej w obrębie trzech obszarów: produkt, marketing i sprzedaż. Uczniowie świetnie sobie poradzili, zakładając swój wirtualny biznes. Na uwagę zasługuje fakt, że gra strategiczna skierowana jest raczej do osób starszych, bardziej doświadczonych.
Pierwszy raz prowadzę dla tak młodej grupy, ale to też dla mnie bardzo ciekawe i powiem szczerze inspirujące. I fakt, nie ma wielkiej też różnicy między tymi zupełnie, którzy nigdy nie mieli do czynienia z przedsiębiorczością, a młodzieżą, no, która ma otwarty umysł i cały czas jest w tym procesie zdobywania wiedzy. Także myślę, że ten próg trudności tu nie jest absolutnie za wysoki.
Warsztaty z przedsiębiorczości z grą strategiczną na czele w pełni zaangażowały młodzież do myślenia i pracy. Dyrektor placówki Kinga Wnuk bardzo chętnie wprowadza w swojej szkole tego typu zajęcia, choć jak mówi, nie jest to łatwe.
My mamy mało czasu w ramach tego, co musimy w szkole zrealizować na to, żeby móc z dziećmi właśnie wyjeżdżać na konferencje, organizować ciekawe spotkania, organizować warsztaty, bo to pochłania czas. Ja jako przykład mogę podać swoje warsztaty Z Akademię Sukcesu, gdzie to są przynajmniej 3 jednostki lekcyjne dla jednej klasy każdorazowo. Akademia Umysłu przynajmniej 2 jednostki lekcyjne. Mówi się o tym, że powinno się wyjść na zajęcia w terenie, ale również potrzebujemy do tego czasu.
Dlatego teraz, od kilku miesięcy pełniąc funkcję eksperta dobrych zmian przy Ministerstwie Edukacji Narodowej, dyrektor Kinga Wnuk postanowiła wyjść z postulatem, aby ministerstwo zagwarantowało szkołom w ramach obowiązującej podstawy programowej czas i przestrzeń, którą dyrektorzy mogliby poświęcić na tego typu działania.
Bo dzisiaj mamy taką sytuację, że ja cały czas mam obawę, czy zrealizujemy podstawę programową, czy ja na pewno mogę dzisiaj odwołać takie czy takie zajęcia, żeby zrealizować coś innego, a te warsztaty, te działania dodatkowe, o których mówię, to też jest edukacja i to bardzo ważna, bo taka nastawiona maksymalnie na praktykę i na to, z czego te dzieci w przyszłości będą mogły korzystać. Stąd jest to niesamowicie ważna sfera i dlatego i to nie jest tylko mój głos, żebyśmy ten czas rzeczywiście mieli i żebyśmy nie musieli o niego tak zabiegać i wyrywać go, tak kolokwialnie rzecz ujmując, bo to jest bardzo ważne i to z pewnością w przyszłości zaprocentuje.
Rolą ekspertów dobrych zmian przy Ministerstwie Edukacji jest m.in. opiniowanie pomysłów ministerstwa i propozycji dotyczących zmian w systemie oświaty, jak i zgłaszanie swoich wniosków, które mają usprawnić i ulepszyć polską edukację. A jak widać, takie zajęcia jak warsztaty z przedsiębiorczości, które nie mają za zadanie przygotować uczniów do egzaminu, a do życia, służą temu, aby nasza oświata poszła w jeszcze lepszym, a przede wszystkim praktycznym kierunku. W Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Ostrowcu Świętokrzyskim przeprowadzona została konferencja pod tytułem Europejska praktyka zawodowa gwarancją lepszej pracy. Podczas konferencji podsumowano program Erasmus+.
Projekt organizowany z programu Erasmus+ obejmował organizację dwóch programów, znaczy dwóch tur młodzieży, która wyjeżdżała do Wielkiej Brytanii. Były to dwie grupy po 16 osób kształcące się w zawodach technik pojazdów samochodowych oraz technik usług fryzjerskich.
Celem projektu było m.in. podniesienie kompetencji zawodowych i językowych uczniów, a także sprawdzenie, czego do tej pory młodzież się nauczyła.
Zadaniem tego projektu było wykorzystanie umiejętności nabytych w szkole w rzeczywistych warunkach pracy. Oczywiście przygotowanie odbyło się w ramach specjalnego kursu przygotowania pedagogicznego, zawodowego, językowego oraz kulturowego.
Prezentację osiągnięć w zakresie realizacji projektów zagranicznych przedstawili nie tylko nauczyciele i uczniowie Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego, ale także Zespołu Szkół nr 3, 1 oraz Zakładu Doskonalenia Zawodowego. I tak Magdalena i Zbyszek opowiedzieli o praktykach, które odbywali w hotelach we Włoszech.
Podszkoliliśmy język włoski, angielski, bo musieliśmy się porozumiewać tam właśnie w języku angielskim.
No i dostaliśmy Europass, no i to na pewno nam się przyda w życiu późniejszym.
Ogólnie doświadczenie zdobyliśmy na nowe, różne rzeczy, poznaliśmy, jak się mamy zachowywać w hotelach i w zakładach gastronomicznych.
CKZiU podczas konferencji zaprezentowało także swoje osiągnięcia w ramach realizacji przez szkołę innych ciekawych projektów, na które środki pozyskiwane są z zewnątrz.
Do tej pory pozyskaliśmy pieniążki z Unii Europejskiej na 4 projekty. W sumie będzie to kwota około 3,5 miliona, którą zainwestowaliśmy w młodzież i w naszą bazę dydaktyczną. Były to głównie szkolenia o charakterze zawodowym i staże zawodowe w Niemczech, które miały służyć ułatwieniu uczniom wejścia na rynek pracy.
Uczestnicy konferencji podsumowującej ponadto mieli okazję wziąć udział w szkoleniu.
Mamy nadzieję, że bardzo dużym atutem naszej konferencji będzie szkolenie z nowego programu operacyjnego Power, które zgodził się przeprowadzić pan Łukasz Chlebny, radca prawny specjalizujący się w obsłudze projektów unijnych.
Konferencja zakończyła się uroczystym rozdaniem certyfikatów dla uczestników projektu. Projekt Starszy Brat, Starsza Siostra realizowany w szkole z pasją dobiegł końca. W projekcie udział wzięli uczniowie szkoły oraz wolontariusze, którzy przez pół roku opiekowali się, prowadząc różne zajęcia swoimi młodszymi kolegami.
Minimum raz w tygodniu mieli wspólne spotkania. Dzieci bardzo wyczekiwały tych spotkań. Jak one były już w piątek, to odliczały czas do tego piątku. Także projekt cieszył się dużym powodzeniem, dużym zainteresowaniem i jest takim dużym sukcesem.
Uczniowie, którzy pełnili funkcję starszego rodzeństwa, mieli odpowiedzialne zadanie, ale świetnie sobie z nim poradzili, a projekt, jak mówią, przyniósł im wiele dobrego.
Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby jakby ci tacy duzi, co na przykład nie mają brata ani siostry, poznali to uczucie, jak to jest i się nim poopiekowali i później może by namówili rodziców na brata lub siostrę.
No, będziemy za nimi wszystkimi tęsknić, za tymi małymi naszymi bratami lub bądź siostrami. Na pewno będzie nam trochę przykro bez wakacji, że ich nie będzie i ich historii śmiesznych.
Czyli fajny był projekt? Tak, i też można powiedzieć, że dużo nas nauczył, na przykład właśnie tego, że wiesz, że pomagasz, tak, bawisz się, a ta druga osoba się z tego, no dajesz szczęście drugiej osobie, tak jakby.
Wolontariusze robili wszystko, aby ich podopieczni w trakcie trwania projektu w pełni mieli zagospodarowany ich wspólny czas.
No, chodziłam z nim na salę zabaw, trochę pisaliśmy literki, tam czytaliśmy, czasami w książkę mu czytałam, graliśmy w gry. Nigdy się nie nudził ze mną, tak mi mówił.
Sandra z pierwszej klasy i zawsze przede wszystkim były lekcje pierwsze. Sprawdzaliśmy, robiliśmy. Później był czas na rozmowę, zabawę.
Korzyści z projektu czerpali nie tylko wolontariusze, ale przede wszystkim ich młodsze rodzeństwo.
Ci młodsi wiedzieli, że są dla kogoś bardzo ważni, dla kogoś innego też niż mama, tata, nauczyciel, prawdziwa siostra bądź prawdziwy brat. Mamy zabawną historię, kiedy dziecko, które weszło do projektu, myślało, że wolontariuszka zamieszka z nim w domu po prostu. Jak już została z tą starszą siostrą, to znaczy, że będzie spać w tym samym domu.
Podczas oficjalnego zakończenia projektu jego uczestnicy wyciągali wnioski i wymieniali się swoimi odczuciami i doświadczeniami.
Mieliśmy i dobre chwile, których było oczywiście więcej, i też takie wyzwania, którym staraliśmy się sprostać, też my jako opiekunowie tego projektu, więc no, radzili sobie z różnymi sytuacjami.
Projekt Starszy Brat, Starsza Siostra, jak zapowiada dyrektor szkoły Katarzyna Cukierska, będzie kontynuowany w przyszłym roku szkolnym. Już po raz 13 młodzież szkół ponadgimnazjalnych z Ostrowca Świętokrzyskiego wyróżniona została przez starostę ostrowieckiego. Tym razem Zbigniew Duda za wybitne osiągnięcia nagrodził 10 uczniów, przyznając im stypendia starosty.
Był to duży problem, komu to stypendium przyznać. Po prostu mamy tak uzdolnioną młodzież, mamy tyle osób, które pretendowały do tego, żeby otrzymać to stypendium, że wybór tej grupy wyróżnionej był naprawdę wyborem bardzo trudnym.
Z każdej szkoły dyrektorzy wytypowali najwybitniejszych uczniów. Ci młodzi ludzie to przede wszystkim laureaci i finaliści olimpiad szczebla ogólnopolskiego. Z tej grupy wyłoniono stypendystów.
Takie osoby przedstawiają nam szkoły i dopiero później odbywa się wybór. Jeszcze na końcu zatwierdza to zarząd powiatu, bo no to trudne decyzje, lepiej, żeby grono osób oceniających było jak największe, żeby nie popełnić tego błędu, a mówię, że osób, które powinniśmy i chcielibyśmy uhonorować, jest znacznie więcej.
Stypendia starosty ostrowieckiego przyznane zostały w trzech kategoriach: dydaktycznej, sportowej i artystycznej. Aby znaleźć się w grupie najwybitniejszych ostrowieckich uczniów, trzeba mieć na swoim koncie dużo sukcesów. Tych nie brakuje m.in. Grzegorzowi Waliszczakowi.
Zostałem laureatem Olimpiady Przedmiotowej z języka polskiego, finalistą Olimpiady Przedmiotowej z biologii, finalistą z Ogólnopolskiej Olimpiady Wiedzy Ekologicznej oraz Olimpiady Teologii Katolickiej.
Anna Loranty, nagrodzona w kategorii artystycznej, potrafi łączyć naukę ze swoją pasją, jaką jest śpiew, a na swoim koncie ma już wiele nagród i wyróżnień w prestiżowych konkursach.
Około miesiąca temu zdobyłam Grand Prix, czyli nagrodę nagród na festiwalu w Warszawie, Tulipanada z piosenkami Jacka Cygana. Także to był wielki <laughs> sukces dla mnie.
A także też niedawno zostałam laureatką na festiwalu Integracja Malowana Dźwiękiem w Bochni, gdzie całą ideą festiwalu była integracja z niepełnosprawnymi. Były duety muzyczne, pełnosprawne z niepełnosprawnym.
Stypendystów starosty takie wyróżnienie i przyznane nagrody cieszą. Dzięki temu wiedzą, że ich ciężką pracę zauważają inni.
Jestem bardzo szczęśliwy, że moje osiągnięcia i moje starania zostały nagrodzone. Cieszę się, że istnieją tego rodzaju przedsięwzięcia, które umożliwiają wyróżnienie uczniów osiągających jakieś wybitne osiągnięcia.
Uważam, że ma to też duże znaczenie, ponieważ pierwszy raz jestem stypendystką i jestem zaszczycona, bardzo mi miło. Dlatego ta nagroda też jest dla mnie bardzo, bardzo wartościowa.
Innowacją podczas gali Stypendia Starosty 2016 było przyznanie nagród za współzawodnictwo sportowe szkołom ponadgimnazjalnym.
Chcemy po prostu promować każdą dziedzinę życia szkoły. Sport jest nieodzowny w każdej szkole, a też ukłon ze strony Szkoły Mistrzostwa Sportowego, że nie brała udziału w tej rywalizacji, jest godny podkreślenia, bo Szkoła Mistrzostwa Sportowego po prostu ze względu na profil by tą konkurencję wygrała, ale to jest naprawdę zachowanie fair play.
I tak w kategorii osiągnięć sportowych najlepszy okazał się zespół szkół numer 3. Drugie miejsce zajął zespół szkół numer 1, a na trzecim miejscu uplasowało się liceum ogólnokształcące numer 3. Nagrodą uhonorowano także drużynę siatkarek ze Szkoły Mistrzostwa Sportowego. Starosta ostrowiecki Zbigniew Duda podkreślał, że sukcesy młodzieży nie byłyby możliwe bez wsparcia najbliższych.
Podkreślamy pracę młodzieży, podkreślamy pracę nauczycieli. Wiadomo, że są to ze sobą rzeczy nierozerwalnie związane, ale ja pragnąłbym tutaj podkreślić i podziękować za pracę rodzicom, bo gdyby nie dobra atmosfera w domu, gdyby nie poświęcenie rodziców, gdyby czasami wyrzeczenia ze strony rodziców, nie byłoby tych sukcesów naszych młodych uczniów.
Podczas gali z każdej szkoły powiatu ostrowieckiego ponadto wyróżniono po 10 osób, które w roku szkolnym 2015-2016 osiągnęły sukcesy w olimpiadach i konkursach przedmiotowych oraz rywalizacji sportowej i artystycznej. Listy gratulacyjne powędrowały też na ręce opiekunów i dyrektorów szkół. Wszystkim nagrodzonym gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów.
Wyjątkowa klasa. W jednej sali w liceum imienia Władysława Broniewskiego w Ostrowcu Świętokrzyskim zgromadzili wszystkich olimpijczyków oraz uczniów odnoszących sukcesy w konkursach.
Są to te wybitne jednostki, które zakwalifikowały się do olimpiad, konkursów przedmiotowych szczebla co najmniej okręgowego i centralnego. Podkreślę, że w tym roku szkolnym mamy ogromną liczbę uczniów, którzy wzięli udział w konkursach i olimpiadach. Jest to liczba 200, jak nie więcej osób.
To w szkole prawdziwy powód do dumy. Ruch olimpijski działa prężnie. Monika Mazur brała udział w Olimpiadzie Innowacji Technicznych i Wiedzy o Wynalazczości w bloku B.
Całe przygotowanie do tej olimpiady polegało na tym, że trzeba było opanować wiedzę dotyczącą ustawy o własności przemysłowej oraz z historii wynalazków.
Katarzyna Jamrus została finalistką Olimpiady Biologicznej. Licealistka ma już sprecyzowane plany na przyszłość.
Wybieram się na medycynę, więc jako że jestem finalistką, to miałam 100% z matury z biologii i dzięki temu mam nadzieję, że mi się uda dostać na wymarzone studia, bo wybieram się na Warszawski Uniwersytet Medyczny.
Jan Młynek brał udział w cyklu debat oksfordzkich organizowanych przez Wyższą Szkołę Biznesu i Przedsiębiorczości w Ostrowcu Świętokrzyskim. Uważa, że dzięki temu mógł się wiele nauczyć.
Był to cykl debat o różnej tematyce, który sprawdzał naszą wiedzę z zakresu wypowiedzi publicznej, radzenia sobie ze stresem oraz naszej szeroko pojętej wiedzy z dziedzin polskiego, WOS-u oraz historii.
Julia Słowik, uczennica pierwszej klasy, wraz z koleżankami zajęła drugie miejsce w wojewódzkim konkursie matematycznym o liczbie pi.
Znaczy włożyłyśmy w to trochę pracy, jesteśmy zadowolone z wyniku.
Aleksandra Wojtan może pochwalić się międzynarodowym osiągnięciem.
Ja jestem laureatką międzynarodowego konkursu dotyczącego praw człowieka francuskojęzycznego, organizowanego przez ambasadę w Strasburgu.
Można by tak długo wymieniać, licealiści mają wiele sukcesów w każdej niemal dziedzinie naukowej. Dla nauczycieli praca z tak zdolną młodzieżą to duża satysfakcja, ale też wyzwanie.
Przede wszystkim satysfakcja. To niesamowite uczucie, kiedy uczeń przygotowywany przez nauczyciela w ciągu całego roku szkolnego zdobywa potem sukcesy, zbiera laury. Natomiast wysiłek też, ponieważ to jest praca oczywiście pozalekcyjna. Tak jak tutaj wypowiadały się uczennice czy uczeń, udział we wszystkich tych konkursach, olimpiadach wymaga jednak wiedzy wykraczającej poza obowiązujący program.
W szkole liczą, że podobne sukcesy uda im się osiągnąć z uczniami, którzy zdecydują się wybrać liceum imienia Władysława Broniewskiego.